Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Women Onward, gdzie znajdziesz dawkę inspiracji, motywacji oraz praktyczne wskazówki i narzędzia, które pomogą Ci w Twoim rozwoju osobistym, jak i zawodowym. Ja nazywam się Basia Drozdowska i moją misją jest wspieranie kobiet, takich jak Ty, w wprowadzaniu zmian, odkrywaniu swoich talentów i osiąganiu wyznaczonych celów. Czy doświadczyłaś kiedyś sytuacji, w której Twój głos wewnętrzny, głos w Twojej głowie mówił Ci, że jesteś niewystarczająco dobra, mądra, szczupła, albo że nigdy Ci się nie uda, nawet nie powinnaś tego próbować? Chciałabym, żebyś przez następne kilka dni stała się szczególnie uważna i obserwowała swoje myśli i swój wewnętrzny dialog. Jeśli Twój wewnętrzny głos jest negatywny, stwórz równoległy, jeszcze silniejszy głos w Twojej głowie, który będzie Cię bronił. Będzie on mówił: jestem w porządku, robię wszystko najlepiej jak potrafię w tej chwili. Z czasem Twój pozytywny, obronny wewnętrzny głos będzie reagował szybciej i pewniej na każdy atak krytyka. Pamiętaj również, żeby się skupić na sobie i nie porównywać się z innymi, ponieważ zazwyczaj porównujemy swoje najgorsze strony z najlepszymi u kogoś innego. Porównywanie okrada Cię z radości i cennego czasu. Skup się na tym, co jest naprawdę ważne. Jesteś jedyna w swoim rodzaju, więc jaki sens ma porównywanie się z innymi? Twoje talenty i sukcesy, które wnosisz do świata, są niepowtarzalne. Porównując się z innymi, nic nie zyskujesz, a możesz naprawdę wiele stracić. Pamiętaj, nikt nie jest idealny. Każda z nas ma inne wrodzone zdolności, inny typ osobowości, styl komunikacji. Niektóre z nas potrafią zobaczyć cały obraz sytuacji, podczas gdy inne są zorientowane na przykład na szczegóły. I wszystkie mamy własne marzenia. Ta różnorodność jest piękna. Im bardziej jesteś świadoma swojej naturalnej osobowości i własnych pragnień, tym lepiej zrozumiesz dwie rzeczy. Po pierwsze, co przyniesie Ci prawdziwe szczęście? I po drugie, jak możesz wykorzystać swoje mocne strony, żeby osiągnąć to szczęście. Pierwsza z nich jest kluczowa, ponieważ wiedząc, co przyniesie Ci prawdziwe szczęście, możesz wykluczyć wszystkie rzeczy, które Cię od niego odciągają. Jeśli chcesz mieć życie swoich marzeń, wsłuchaj się w swoje wnętrze i nie słuchaj szumu z zewnątrz. Im lepiej zrozumiesz własne pragnienia, tym wyraźniejsze staną się one dla Ciebie i tym łatwiej będzie Ci odpuścić wiele rzeczy, których nie potrzebujesz.
Zwróć także uwagę, że przez telewizję i media społecznościowe wierzymy w życie, które jest napędzane potrzebą materializmu. Żyjemy pod wpływem blasku innych ludzi. Żyjemy opierając się na telewizyjnych definicjach sukcesu. Żyjemy w czasach napędzanych przez konsumpcję. W większości wypadków pragniemy rzeczy, ponieważ jesteśmy uwarunkowane i zaprogramowane, by ich pragnąć. Uwarunkowane ideą, że jeśli mamy te rzeczy, wówczas inni ludzie będą lepiej o nas myśleć, a my same będziemy się lepiej czuły. Tego właśnie uczą nas media. Skupmy się jednak na rzeczach, które mają prawdziwe znaczenie i wartość, takich jak, nie wiem, budowanie relacji, własny rozwój, pomaganie innym i dzielenie się tym, co mamy. Zaprzestanie kupowania i robienia rzeczy pod wpływem impulsu tylko dlatego, że wydaje nam się, że dzięki tym rzeczom będziemy szczęśliwsze, pozwoli Ci skupić się na tworzeniu prawdziwej wartości w świecie. Rzeczy materialne nie dają długoterminowej radości ani szczęścia. To iluzja, którą jesteśmy karmione przez korporacje i media. Dzisiaj wieczorem stwórz listę swoich małych sukcesów i mocnych stron. Co w sobie naprawdę lubisz? Za co siebie naprawdę doceniasz? Dziękuję Ci serdecznie za Twój czas i za to, że ze mną dzisiaj tu byłaś. Do zobaczenia następnym razem. Nie zapomnij subskrybować kanału Women Onward, a jeśli czujesz, że ktoś z Twoich znajomych powinien zobaczyć ten materiał, podziel się proszę z nimi. Dziękuję i do zobaczenia.